A wziąłeś tam ten drugi plecak? Nie wziąłeś.
<laughs> Jaki drugi plecak?
No bo taka się zrobiła bardzo gęsta.
Więc ta kaszka?
No.
A ja nie chciałaś takiej?
Nie.
A ja robię. Gdzieś do jutra.
Gdzie? Nie.
Chcesz spróbować?
Nie.
Wyjątkowo niedobre, polecam. Plan jest taki, że przetniemy to jabłko. Przy rzucie. <laughs>
Już? Samo jabłko.
O kurwa. Poczekaj, zmienimy perspektywę.
Miłego sprzątania, papa, pa.
Jabłko zajebiste.
Idź ze śmieciami!
Jabłko zajebiste. Ze śmieciami.
Pa, pa, pa.
Chyba z OBB, no taki, że pasuje, że tak to trzeba było zrobić. Podobno mordeczki, bo inaczej będzie brzydko pachnieć. Zobaczymy, czy uda się wypić drożdże.
Nie uda się.
Nie? Drożdże niedobre?
Nie, zapomnij o tym.
Sugerujesz, że...
Tak.
Okej. <laughs>
<laughs>
Co robi? Zobaczymy zaraz. W podwójnej panierce.
Tak, w podwójnej panie.
Uuu, na grubo. Ale zrobiła takie ładne. Gdzie?
Fury has had enough.
Ja też.
The fight is all over. Whatever, I'm sure Frank's going to keep me busy. Yeah, I'm going to have a world title by the end of the year.
Dobra.
That's a promise.
Godzina 17:42. Zwarci i gotowi?
No ja tak, a ty nie.
Okej. No ja mam jeszcze... Michał jest. Jest Michał.
A wziąłeś tam ten drugi plecak? Nie wziąłeś.
<laughs> Jaki drugi plecak?
Ten, w którym są twoje rzeczy.
Nie wziąłem.
No właśnie.
Otwierałem, kurwa, je.
Jak cieplutko. Dlaczego ja nie wzięłam krótkich spodenek?
Ja pierdolę, jest piękny pogód, chodźcie.
Dlaczego ja nie mam krótkich spodenek?
Nie wzięłaś krótkich spodenek, bo myślałaś o moich rzeczach.
No właśnie.
Właśnie. Uważaj, rower. Chodzę. I za plecami mi dawaj. Tam będzie zaduch. Okej. Czyli kierunek Wola Justowska, Artur, później Bestwina, a później jutro jadę do Katowic, to też to nagram. Od razu placement firmy Artura. Pam, pam, psiu i prawy. Dobrze. Dawaj. Ile masz sił? Dawaj.
Już nie mam właśnie.
Dawaj. No to teraz, jeszcze raz. Mocno. Ostatni. Ostatni, ostatni. Raz, raz, raz. Okej, za mocno. Zejściami na wątrobę. Ciup. O tak. Wchodzę. Okej, ja coś próbuję. Okej. Skończyliśmy trening. Jak było, Misio?
Bardzo fajnie.
Co ty powiesz o tym?
Było super.
No. Także tak.
<laughs> A my po treningu wracamy. I misio mi daje jedzonko. O, teraz będzie.
Kochanie, pochwal się, co mi kupiłeś.
Ty się pochwal. No kunia dostała!
Konika!
Będzie z nami jeździł.
Będzie z nami jeździł. No pycha.
Smakuje?
Mhm.
Na pewno?
Mhm.